Maj słoneczkiem mocniej grzeje i wiaterkiem ciepłym wieje. Już na łące kwitną kwiatki, maki, mlecze i bławatki.
Wielki ruch tu dziś panuje, każdy się przygotowuje. Bo na łąkę przyjechały w odwiedziny wszystkie mamy.
Przyjechały z tatusiami, by pobawić się tu z nami, więc serdecznie Was witamy. Chwilę zapowiemy.
Ale czy wszyscy wiedzą, jakie święto dzisiaj mamy? Proszę Państwa, tego nie jestem przekonany. Chyba znajdą się wyjątki, ale z tego będą ciekawe
W natłoku spraw codziennych, zmęczony bieganiem. Nie wiesz, to szczęście i nie spoglądasz na nie. Dopiero gdy zatrzymasz się i pomyślisz chwilę, dostrzegasz barwy przyrody, co są oku tak miłe.
W zielonym lesie biegam w blasku księżyca. Świata dostrzega i się nimi zachwyca. Dookoła jest zielono, gdy płynie piosenka, pokazują jelenie, śpiewa też sarenka.
Natura to najlepszy dar, radość mieszka duch. Każdy liść to nasz brat, a każdy krzew to nasz druh. Wszyscy jak na obrazku, się ze sobą przyjaźni. Kolorowy świat to dzieło matki natury wyobraźni. Natura to najlepszy dar, radość mieszka duch. Każdy liść to nasz brat, a każdy krzew to nasz druh. Wszyscy jak na obrazku, się ze sobą przyjaźni. Kolorowy świat to dzieło matki natury wyobraźni.
Ja jestem słoneczko, co od rana świeci, radosne uśmiechy rozsyłam po świecie. Budzę ze snu wszystkich na tej pięknej łące, a jest tu ich, tak sądzę, tysiące.
Wstańcie, pszczółki, to już czas. Słońce przecież budzi was. Wszyscy myślą, żeście zuchy, a tu widać, że leniuszki.
My nie chcemy wcale wstać, wolimy sobie smacznie spać. Biedronko Asio, daj nam pospać.
O nie, nie, tak nie będzie. Właśnie, że będę was budzić. Muszę zaraz wszystkie obudzić. Taki mam plan.
Jeszcze zimno, chłodny ranek, dużo rosy w koło, nie wstaje, nie ma szans.
Daj nam spokój, Biedronko. Nie będziemy jeszcze wstawać, bo dość się w życiu napracowały. Jasne?
Ojej, rety, wstajmy szybko. Dziś niezwykły dzień, święto naszych kochanych rodziców.
Co to za niezwykły dzień? W ciszy, w chłodzie sobie spałem, gdy wasz głosik usłyszałem. O co chodzi wam, dziewczyny? Chodźcie do nas wszystkie żaby. Prędzej skaczcie, dziś jest święto taty i mamy. A to wszyscy mają mamy? Coś takiego! Ale jestem szokowany. To wspaniała nowina. Słuchajcie, wszyscy mają mamy! Naprawdę? No. A to dzisiaj właśnie ten dzień? Nie do wiary. Tak długo na niego czekali i mało brakło, żeśmy go przespali. Ja już prawie życzenia wymyśliłem. Nie pamiętacie? Przecież wam je, chłopaki, już mówiłem. Tak, tak, mówiłeś. Dziękujemy wam, mamusie. Przyjmijcie nasze słowa. Dla nas szczęście jest największe, gdy jesteś wesoły. Tak, tak, tak to było i by się to wszystko naszym mamusiom spełniło, bo najpiękniejsze słowa świata to słowa mama
i tata!
Ej! A dla taty nic nie wymyśliłeś? A wydajesz się niby taki kumaty. Jak tak, kolego, można? Przecież nie byłoby ciebie na świecie i bez mamy, i bez...
Dobra, dobra, nie róbcie afery. Ja coś powiem od serca dla taty. Za twe ręce spracowane, tatusiu kochany, miłe słowa, czułe gesty, po prostu wspaniały. Tatusiu kochany, bądź zawsze roześmiały i silny jak lew. Jesteś naszym bohaterem i kimś jeszcze przecież wiesz.
Ja, koledzy, bym chciał jeszcze podziękować mamusi, że mi tyle ociera, gdy bez powodu nieraz płaczę, ona się nigdy nie gniewa.
Nigdy?
Absolutnie nigdy.
Słoneczko nasze majowe zbudzi już wszystkich na naszej polanie. I teraz to dopiero będzie święto. Ręce prosto, prosto, pomachaj ramionami, ręce zegnij, zegnij, poruszaj bioderkami. Ruch łagodzi stresy, dla zdrowia się ruszamy. Chcemy być znani, tak bardzo, bardzo znani. Hej! La la la, la la la, la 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 la. La la la, la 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 la. Przez życie nie idź ponury, uśmiechaj się przez cały dzień. To nic, że zębów ci brakuje, już rosną nowe, ty to wiesz. Ręce prosto, prosto, pomachaj ramionami, ręce zegnij, zegnij, poruszaj bioderkami. Ruch łagodzi stresy, dla zdrowia się ruszamy. Chcemy być znani, tak bardzo, bardzo znani. Hej! La la la, la la la, la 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 la. La la la, la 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 la. Nasza łąka dziś tak pięknie wyglądała, bo tata i mama na nią spoglądała. Podobało się wam, kochani rodzice, bo to wszystko było dla was.
Podobało się?
Kochani rodzice, niech kłopoty znikną, sukcesów przybędzie, niech wam zdrowie dopisuje i szczęście wszędzie będzie. I wszystko, co piękne, wymarzone, niech w waszym życiu na 100% będzie spełnione, niech będzie jak w bajce, bo dzieci lubią bajki. Ja kocham mamę nie tylko od święta, ja kocham za to, że o mnie pamięta, a przede wszystkim, że mnie urodziła. Gdy byłam głodna, to zawsze karmiła. Mama mnie wspiera miłością naczynią, gdy szukam wsparcia, w pobliżu jest ona.
Pomaga wtedy, gdy coś nie wychodzi i zawsze czuję się dopieszczona. Mama, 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 mama. Ja kocham tatę nie tylko od święta, a także za to, że on mnie pamięta. Potrafi zawsze do łez mnie rozśmieszyć, a także w moim nieszczęściu pocieszyć. Tato, idziemy często do kina, albo na mecze, albo na spacer. On mnie wychował i dzięki niemu w razie kłopotów dam sobie radę. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak.
To już biegniemy, mamo, tato, do ciebie, by z serca podziękować, przytulić i w policzek pocałować.
Kochamy was!